Przegląd foliaka. W doniczkach pięknie zaczęło rosnąć, ale oczywiście ślimaki pogryzły, co miały pogryźć. Natomiast jeśli chodzi o rządki z warzywami, no to zobaczcie, rzodkiewka jest na wierzchu, ale praktycznie tylko rzodkiewka. I nie wiem, czy to jest wina tego, że ślimaki resztę wyjadły, czy może po prostu jeszcze te nasiona nie wzeszły. W każdym bądź razie wilgotno jest i to jest widać. Przykryję to. No i czekamy, co to będzie dalej. Tutaj wyniosłam wczoraj. Wczoraj wyniosłam. Są to głównie cebule i kapustne. Także czekamy, czekamy, aż to wszystko pięknie wyrośnie, by móc to przepikować do większych doniczek, jeżeli będzie taka konieczność. Natomiast wyniosłam dlatego, że w domu jest za ciepło i wszystkie te kapusty by się wyciągły i byłyby to do niczego sadzonki. Zobaczymy z tej strony, czy coś wzeszło. No, widać, że wychodzi szpinak. Zobaczcie. Szpinak jest praktycznie na wierzchu. To były dwa rządki szpinaku. Dwa rządki szpinaku i widać, że są. Natomiast obok widzę ślimaka. Pewnie go nie dojrzycie, bo jest to ślimak bezmuszlowy. Malutki. Zaraz, zaraz. O, teraz go dobrze widać. Ty chorobo jedna. I z tym właśnie muszę walczyć, zobaczcie. Z takim czymś. Małe, drobne, paskudne. Wygryzie wszystko. Nie zostanie praktycznie nic, jeśli chodzi o nasze siewki. I tu jest kolejny. Tam jest kolejny. Także muszę to koniecznie pozbierać je, bo obawiam się, że przez nie to ja tu nic nie będę miała w tym roku. Straszne to jest. Są różne środki na ślimaki, natomiast ja do tej pory starałam się nie korzystać z takich, wiecie, chemicznych jakichś tam środków. No ale jeżeli się okaże, że nie dam rady bez, no to będę musiała coś zastosować, bo inaczej to mi tu po prostu nic nie urośnie, wszystko zjedzą. Także kochani, tak to wygląda.
Kochani, wreszcie nastał ten dzień. Robienie porządków, zbieranie śmieci, ślimaków, robaków i innych rzeczy, które akurat zalegają na moich grządkach. A powiem Wam, że jest tu naprawdę dużo wszystkiego i to wszystko czeka na wysprzątanie. No i wreszcie jest ten dzień, kiedy mogę wreszcie się za to zabrać. No, wystarczy. Nie wzięłam sobie statywu, więc nagrywania jako takiego nie będę Wam pokazywać. Pokażę Wam, jak to wygląda przed, jak po i opowiem trochę o tym, co ja tutaj też będę robiła. Słuchajcie, moi widzowie, nie wiem, co to jest. Pewnie znajdę, co to za robale. Postanowiły się ulokować na zimę w korzeniach niczego innego jak słonecznika. Zastanawiam się, co to za jedne. No ale żeby nie zostały w ziemi, to po prostu zabiorę je i to wszystko pójdzie w kompost. I tyle. Bo nie wiem, czy one są pożyteczne, czy niepożyteczne, więc nie będę ich mordować zawczasu. Zawsze zdążę im wytoczyć walkę, jeżeli będzie taka konieczność, a póki co pójdą w kompost. Ale ich tu dużo. Ciekawe, co to takiego.
Mnie ja. Ale ładny widok.
Już? Starczyło im.
Ej, ona jest tam.
Wariatuncie. Wspólnymi siłami udało się skończyć. Udało się skończyć. Pięknie. Pięknie wyplewione i zruszone. Przygotowane pod sadzenie. Tutaj będzie marchew, cebula, pietruszka i buraczki. Na takim kawałku. Mam nadzieję, że tym razem udadzą się bardzo ładnie. A tam się o sowizdrzoły bawią. Biorę się, robię rządki i będę sadzić. Co drugi rządek cebula, warzywka, marchewka bądź pietruszka i następnie znowu cebulę. Zawsze tak sadzę i najlepiej się udaje. Kolejny dzień. Wczoraj nie udało mi się posadzić wszystkiej cebuli. Posadziłam trochę białej, posadziłam trochę czerwonej. No i teraz dzisiaj będę sadzić żółtą. Żółtą cebulę to jest odmiana Stuttgarter.
14-21 mm, pół kilograma. Takiej oto donicy sypane i będziemy sadzić. Tak jak już wczoraj mówiłam, będę sadzić co drugi rządek. Kilka rządków mam tu już zaznaczone, dokąd jest posadzonych, tam wbity patyczek, nie wiem jak go tam widać. Czy go widać? Widać. Do tamtąd mam czerwoną i białą. W sumie nie ma tego dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, niecałe 4,5 rzędu. Rzędy mają około 2,5, jakieś 2,5 do 3 metrów, więc nie jest to jakoś dużo. Sadzone tak co 8 do 10 centymetrów. Nikt tego nie robi oczywiście z jakąś miarką konkretną, tylko po prostu idę i wtykam. Oczywiście piętką do dołu. Także kochani, gdzieś mi zginął statyw do nagrywania, więc niewiele będę mogła nagrać, grać, coś tam się postaram, ale wiecie, ciężko będzie, bo <laughs> bez statywu jakoś nieporęcznie. No ale mam tu trochę pola do popisu, wczoraj przygotowanego. Wieczorem, gdy już sadziłam ostatnie cebule, było już tak ciemno, że nie było jak nawet zdjęcia zrobić. Ale to nic, co się odwlecze, nie uciecze. Zrobimy dzisiaj, co nie zrobiliśmy wczoraj.
Cebula posadzona. Tak, kochani, cebula posadzona. Teraz będę brała się za inne moje warzywka. A co ja tu mam? W sumie jeszcze Wam nie pokazywałam, jakie ja mam warzywa do posiania. Chyba nie było filmu. Chociaż był jakiś tam film na temat nasion, ale nie wiem, czy na wszystkie.
Średnio wczesna marchewka. Karotella. Zobaczymy. To nie, to będziemy siać troszeczkę później, też w marcu, ale na rozsady po prostu wsieję w rządek i elegancko później się rozpikuje. Kocimiętka to samo. Wsieję po prostu w rządek i zobaczymy, co urośnie. Bazylia cynamonowa to koniecznie w foliaczku będę wysiewać, bo to są takie rzeczy, które inaczej to niekoniecznie się udadzą. Co ja mam tu dalej? Marchewka wczesna Amsterdam. Tu mam marchew z mojego zbioru. To była marchew wczesna. Chyba też Amsterdam, z tego co pamiętam. Ale jeszcze musiałabym się cofnąć do moich zapisków z zeszłego roku. W każdym bądź razie tu napisałam tylko, że są to nasiona marchwi. Nigdy nie zbierałam nasion marchwi, dlatego zastanawiam mnie, jak one wzejdą, więc posieję jakiś tam rządek. Zobaczymy, co z tego będzie. Oznaczę sobie, że to było z własnych nasion, żebym wiedziała, czy warto zostawiać w ogóle marchew na nasiona, bo może się okazać, że marchew na nasiona po prostu się nie sprawdza. W tym roku zakupiłam sobie tą ozdobną pietruszkę naciową. W sumie to tak tylko głównie do dekoracji. Wsieję jej trochę, bo takiej na samą nać pietruszkę, no to miałam tu cały rządek, zbobrowałam go w tym roku. Część już przerosła, część na pewno jeszcze będzie wyrastać, więc wystarczy mi po prostu. <clears throat> To jest nowość jakaś, rzodkiewka jutrzenka. Nowość u mnie. Marzec, kwiecień, głębokość 1-2 cm. Zobaczymy, co to będzie, bo powiem szczerze, że pierwszy raz taką dziwną rzodkiewkę widzę. Tu mam kolejną. W ogóle, dlaczego te rzodkiewki teraz nie są okrągłe, tylko podłużne? Kiedyś były okrągłe, bardzo ładne i takim karminowym kolorze, a teraz jakieś takie dziwadła. No i mamy jeszcze sałatę masłową i sałatę kruchą lodową. Niestety gdzieś opacznie nie spojrzałam, że jednak te nasiona są zaprawiane, no ale już jak są, to są, to niech będą. Jest szansa wtedy, że mi je ślimaki może nie zjedzą, bo powiem Wam, że ślimaków nagich, bezmuszlowych, takich maleńkich, czarnych i kolorowych mam w tym roku bez liku. Normalnie z gołej ziemi idziesz, robisz coś, patrzysz. No są bardzo maleńkie, są bardzo drobne. Szkoda, że właśnie teściowa nie puściła tu kur na okres zimy, żeby sobie pobiegały, bo by mi większość robactwa wybrały. A tak no niestety. No i bób. Bób mam dwa, mam Windsor biały i Dragon.
Także to będę zaraz siała. Nie będę już Wam tego pokazywała. Jeszcze muszę zasięgnąć nasion cebuli i wsiać rządek cebuli na po prostu do pikowania, ale wsieję ją po prostu w rządek na polu, bo mam wsianą w foliaku, nie w foliaku, w pojemnikach. I no już jest wyniesiona do foliaka i wsieję jeszcze rządek na polu. Porównam później, jak te dwa siewy będą się między sobą różniły. Czy będzie duża różnica, jeśli chodzi o jakość tej rozsady, tej z pola, a tej z foliaka, z pojemników. No dobra, kochani, nie zawracam, biorę się za pracę. No i cóż, do następnego. No pewnie nie, jeszcze pewnie coś dogram do tego filmu, żeby nie było tak krótko. Kochani, kilka dni temu, dokładnie tydzień temu, siałam kalafior na rozsadę. I wiecie co? Okazało się dzisiaj, jak wynieśliśmy go 2 dni temu do foliaka, że coś mi go zżera. Widzicie? Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale widać, że są poobgryzane takie kikutki tylko sterczą. Albo że jest coś takiego jak tutaj po prostu, o, obgryzione. Jest to koszmar, jakich mało. A ja Wam pokażę, co jest przyczyną tego właśnie zjawiska. Te trzy gagatki znalazłam pod obrzeżem tacki. Tutaj mam posianą kapustę, zdaje się. I też zobaczcie, w jednej komórce widać, że był tam sobie ślimak i zeżarł te moje roślinki. To samo jest w brokule, poobgryzane. Zrobię tu lustrację, wyzbieram je, powywalam. No i powiem Wam, że nie wiem, jak to będzie, bo jak to tak pójdzie w ten sposób, że ślimaki będą wszystko wygryzać, to ja nie wiem, czy ja w tym roku nie zostanę w ogóle bez rozsady. Mam wrażenie, że jest gorzej jak w zeszłym roku, jeśli chodzi o ślimaki bytujące właśnie w foliaku. W foliaku, ogólnie na ogrodzie. Była chyba zbyt słaba zima i te ślimaki gdzieś za mocno przeżyły. No, dla mnie za mocno, bo jest ich tu naprawdę zatrzęsienie. Chodzą nawet po gołej ziemi, wyłażą gdzieś spod spodu, nie wiadomo spod czego. Koszmar.
Kolejny dzień już prawie skończone. Ten zagonek jest już praktycznie pełen. Zostało mi kilka rządków na buraki, które będą dopiero gdzieś tam w kwietniu siane zapewne. No i na rozsadę pora i selera. Także zostało mi 2, 3, 4, 5, 6 rządków. Tak jak widać, tam już marchew, pietruszka, cebula posadzona i posiana, bo siałam też do gruntu. Zobaczymy, co z tego urośnie. Tutaj w tym takim klinowatym zakątku posadziłam natomiast bób Windsor i posadziłam cebulę kartoflankę na szczypior. Także tutaj to mam tą cebulę rodzinkę. No i na tym bym kończyła, no ale nie byłabym sobą, gdybym skończyła już teraz. No i postanowiłam jeszcze zrobić w koło taki płotek, zruszyć ziemię przy tym płotku. No i będzie tu posadzone oczywiście nic innego jak groszek. Groszek zielony oraz druga paczka bobu. Tylko zastanawiam się, czy bób posadzić przy tamtej stronie, czy tutaj bardziej na wschód. No i tak się zastanawiam, zastanawiam i chyba posadzę tu na wschód. Zacznę od bobu, a później pociągnę groszkiem. Jedno i drugie zejdzie mi z tego zagonu gdzieś tam w połowie czerwca, a więc w maju, gdzieś w połowie maju ja na pewno będę tutaj sadziła już i kapustę będę miała, i kalafiory. No i tam w połowie maja na pewno już będą rozsady pomidorów i papryk. W związku z tym, o tak, na tym zagonie, w związku z tym tamte rośliny już na pewno nie będą przeszkadzały. Na tym zagonie po połowie maja, po wczesnych kapustnych, ma już wejść fasola, więc no zobaczymy, jak to tam jeszcze będzie. Natomiast tamten zagon nieruszony, na końcu za truskawkami, no tam mają być właśnie ogórki. Ogórki ogólnie dyniowate. Jeszcze tego nie porządkowałam. Sporządkuję tamto już, jak będę miała tutaj zrobione, przygotowane wszystko, co potrzebne do zasadzenia. Także biorę się jeszcze za posadzenie tego bobu. Jeśli dobrze pamiętam, to jest baron, a groszek jest z moich nasion, pomieszany groszek łuskowy z groszkiem sześciotygodniowym, jeśli dobrze pamiętam. Także tak to będzie wyglądało. No nic, kochani, na tym kończę i do następnego razu. Pa, pa. Mam nadzieję, że miło się oglądało i nie było to zbyt nudne.
Jeszcze podsumowując, mój czosnek sadzony w grudniu, jeśli dobrze pamiętam, to w grudniu go sadziłam i zobaczcie, jak on wygląda. Nie jest najgorszy, chociaż wiadomo, że nieraz o tej porze roku był lepszy. No ale wiecie, jak się sadzi tak późno, to czegoż można się spodziewać. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do następnego razu. Pozdrawiam, pa pa!